Rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest dla B M W rokiem wyjątkowym. Z jednej strony mamy pięćdziesięciolecie B M W M, a z drugiej strony debiutują nowe modele, nowe generacje, czy też odświeżone wersje znanych już modeli. Zmiany nie ominęły tego najbardziej luksusowego segmentu. Nowe B M W serii siedem już Wam pokazałem. Nowe B M W X siedem, które przeszło lifting, na pewno Wam pokażę. B M W X M zadebiutuje na koniec roku, a dzisiaj pora na B M W serii osiem po liftingu. Nim zaczniemy, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek, bo wtedy dostaniecie powiadomienia o nowych filmach i zaczynamy. B M W serii osiem debiutowało w dwa tysiące osiemnastym roku wersją Coupe, rok później dołączyło Cabrio, a jako ostatnie pojawiło się Gran Coupe. Wszystkie te trzy modele w tym roku przeszły lifting. On jest taki sam w każdym z tych, w każdej z tych wersji i to Wam za chwilę pokażę, ale wcześniej, jako że jest to nasz pierwszy odcinek o B M W serii osiem, chciałbym, żebyście zobaczyli, e, ten samochód sami, na spokojnie, a ja tylko uzupełnię, że nie jest to oczywiście pierwsze B M W serii osiem w historii, bo ono było też produkowane w latach dziewięćdziesiątych i wtedy też zwracało na siebie uwagę wyglądem. B M W serii osiem przyciąga wzrok i uwagę między innymi ze względu na swoje proporcje, bo jest niskie, długie i szerokie, co widać szczególnie z tyłu. Jest też bardzo szybkie, czuć tutaj ducha motorsportu, a jednocześnie jest ekskluzywne, zaawansowane technologicznie, a także bardzo komfortowe. Wikipedia nazywa ten model sportowo-luksusowym coupé i moim zdaniem to jest najlepsze określenie.
Idą czarne chmury, więc musimy się pośpieszyć. Opowiem Wam teraz o tym, co się zmieniło po liftingu. Po liftingu zmienił nam się grill. Tutaj e, te pionowe listewki są teraz w kształcie takiej litery U. Zmieniły nam się też wloty powietrza. Tutaj dostaliśmy takie poziome poprzeczki. Zmienił nam się też dyfuzor z tyłu. No i też w standardzie dostaliśmy w każdej wersji pakiet sportowy M. Jak widzicie, te zmiany nie są duże, ale po co zmieniać coś, co już dobrze wygląda? Te zmiany, które mamy po liftingu, sprawiają, że ten samochód wygląda jeszcze bardziej sportowo, a jednocześnie dostajemy też dużo więcej opcji w standardzie, ale o tym opowiem Wam za chwilę. We wnętrzu zmienił nam się przede wszystkim wyświetlacz w konsoli centralnej. On ma teraz przekątną dwanaście i trzy dziesiąte cala, jest większy, dzięki czemu korzystanie z systemu inforozrywki będzie jeszcze łatwiejsze. Druga zmiana to to, że teraz już w każdej wersji w standardzie dostajemy skórę merino. Po liftingu dostajemy też nowe kolory lakieru, nowe wzory felg, a także nowe tapicerki. A ja Wam jeszcze jestem winny informację na temat tego, jaki kolor ma nasz dzisiejszy bohater. Jest to oczywiście czerwony Aventurine kolor z palety B M W Individual, a kolor tapicerki to oczywiście kość słoniowa. Jak już zapewne zauważyliście, nasza wersja to M osiemset pięćdziesiąt i, która wyróżnia się kilkoma dodatkowymi elementami, których nie było też wcześniej, między innymi znaczkiem M na grillu, także aerodynamicznymi lusterkami M. Oczywiście znaczek M mamy też na zagłówku. Jeżeli chodzi natomiast o silniki, to one nam się nie zmieniły. Nadal dostępny jest jeden silnik diesla, a także dwa silniki benzynowe. Nasz to ten potwór bardzo mocny, cztery cztery pięćset trzydzieści koni mechanicznych, który rozpędza to auto do od zera do stu w niewiele ponad cztery sekundy, ale może nie będę Wam o tym opowiadał, tylko zobaczcie to na planszy. Mamy już tą planszę?
Pora teraz na kilka informacji na temat wnętrza, bo je też bym chciał Wam lepiej pokazać. Tutaj jest bardzo komfortowo, fotele oczywiście mają bardzo dobre trzymanie boczne, mamy też dużo możliwości regulacji tych foteli, tak żeby ta nasza pozycja za kierownicą była jak najwygodniejsza i to czuć podczas jazdy nawet na dłuższych odcinkach. Jednocześnie chciałbym Wam wspomnieć o opcjach, jakie są dostępne, bo już wspomniałem, że teraz w standardzie w każdej wersji mamy pakiet sportowy M, a także tapicerkę Merino, ale nie tylko to dostajemy już teraz w standardzie w każdej wersji, bo dostajemy też skórzaną sportową kierownicę M, sportowe fotele M, czterostrefową klimatyzację, a także nagłośnienie Harman Kardon. Wartość tych opcji, co ważne, przewyższa to, o ile wzrosła cena auta, a jednocześnie były to opcje, które były najchętniej wybierane przez klientów. Cena B M W serii osiem rozpoczyna się od czterystu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jest to cena za nadwozie Gran Coupe. Oczywiście jechać będziemy z otwartym dachem, no bo jak jechać inaczej kabrioletem. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na jakość dźwięku. Może nawet będzie lepiej, bo będziecie mogli posłuchać, jak ten samochód brzmi. I może właśnie od tego zacznijmy, żebyście posłuchali, jak brzmi ten samochód z silnikiem cztery cztery. Wracając do dachu, no to wypada powiedzieć, że on nam się składa i rozkłada w zaledwie piętnaście sekund, a możemy to robić jadąc prędkością nawet do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dach jest oczywiście miękki, ale nim ten samochód został wprowadzony na rynek, to oczywiście ten dach został przetestowany, a testowany był między innymi w Dolinie Śmierci. Tam są ekstremalne warunki, bardzo wysokie temperatury, bardzo dużo pyłu, więc tam ten samochód został przetestowany. Oczywiście to, że mamy kabriolet i ten dach, który nam się chowa z tyłu w bagażniku, przez to mamy w tym bagażniku trochę mniej miejsca, ale my się z operatorem bez problemu zmieściliśmy. Tylko pamiętajcie, jeżdżąc kabrioletem, żeby rozłożyć tą poprzeczkę, która jest w bagażniku, bo jeżeli ona jest złożona, to nie będziecie mogli złożyć dachu.
A wracając do tego testowania, to przed wprowadzeniem ogólnie B M W serii osiem na rynek ona była testowana na zwykłych drogach, ale była też testowana na torze wyścigowym, bo tak jak Wam wspomniałem wcześniej, jest to samochód sportowy. Mamy tutaj między innymi w standardzie już tylną skrętną oś, e, która, mm, jeżeli jedziemy wolno, to te koła z tyłu, z tyłu skręcają się przeciwnie do tych z przodu, dzięki czemu łatwiej nam się manewruje, bo to jest duży samochód. Natomiast jeżeli jedziemy szybciej, to one się skręcają w tą samą stronę co koła z przodu, dzięki czemu łatwiej, płynniej wjeżdżamy w zakręty. Mamy też tutaj adaptacyjne, e, zawieszenie. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, B M W serii osiem jest z jednej strony bardzo szybkie, ale jednocześnie jest też bardzo komfortowe. Można nim podróżować też spokojnie, jadąc czy to po mieście, tak jak my teraz, czy to po drodze ekspresowej, czy to po autostradzie. Mamy bardzo wygodne fotele, możemy też ustawić sobie kierownicę, ale mamy też tutaj liczne systemy bezpieczeństwa, systemy asystujące, między innymi tempomat adaptacyjny, czy też, e, asystenta parkowania lub, e, asystenta cofania, dzięki którym jazda po mieście, e, będzie zdecydowanie łatwiejsza. Oczywiście w standardzie mamy tu też tutaj, e, Android Auto i Apple CarPlay, dzięki czemu będziemy mogli połączyć nasz samochód z naszym telefonem, co oczywiście jest jedną z ważniejszych, e, czynności. A wspominając jeszcze o tych opcjach, które mamy w standardzie, chciałbym też wspomnieć o tych, które są dostępne właśnie jako opcje. E, z tych ciekawszych warto wspomnieć na pewno o światłach laserowych, o nagłośnieniu Bowers and Wilkins, czy też o dachu wykonanym z włókna węglowego. Ten dach jest dostępny oczywiście w wersji Cabrio i w wersji Gran Coupe. Zresztą tych opcji wykonanych z karbonu jest więcej, dzięki nim ten samochód nabiera jeszcze bardziej indywidualnego wyglądu. B M W serii osiem zostało zaprojektowane, żeby być szybkie, żeby być komfortowe i żeby dawać dużo radości, e, z jazdy. Zresztą mamy tutaj w nazwie cyferkę osiem, która od zawsze kojarzy nam się z samochodami, które wyróżniały się wyglądem. Tak było z B M W Z osiem, tak było z B M W i osiem, tak było też z poprzednim B M W serii osiem. A ja Wam jeszcze nie pokazałem B M W M osiem. Dlatego też zachęcam do tego, żebyście zasubskrybowali nasz kanał. A ja Wam przyznam na koniec, że nagrywanie tego odcinka było dla nas prawdziwą przyjemnością. Do zobaczenia.